Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister. Każde dobrze zorganizowane państwo kształtuje politykę w oparciu o analizy i plany, zarówno krótko, jak i długoterminowe. To, aby ograniczyć bezrobocie, największy obecnie problem w Polsce, powinny być podejmowane działania międzyresortowe, bo wiele jest czynników wpływających na bezrobocie. Ja tylko mam pytania w stosunku do bardzo wycinkowego zagadnienia. Jakie działania podejmuje rząd, aby szkoły i uczelnie nie generowały kolejnych bezrobotnych? Czy rząd ma perspektywiczny plan odnośnie zapotrzebowania rynku pracy na konkretne zawody i specjalizacje? Czy są jakieś rządowe pomysły odnośnie przywrócenia szkolnictwa zawodowego, które zostało właściwie wytępione w technikach czy w rzemiośle i zanikających zawodach? Dlatego, że pani profesor Hrynkiewicz słusznie powiedziała, że mamy bardzo dużo ludzi wykształconych, ale często są to socjolodzy, politolodzy, którzy po prostu nie znajdują pracy na rynku pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.